Witajcie, drodzy uczniowie. Ciąg dalszy stopniowania przymiotników. Tym razem zajmiemy się przymiotnikami, które są długie. Pamiętacie, że te krótkie w stopniu drugim dodawałem końcówkę ER, w stopniu trzecim dodawałem the przed przymiotnikiem i do przymiotnika końcówkę EST. Z tymi długimi sprawa ma się nieco inaczej. Nie dodaję końcówek, ale dodaję takie wyrazy przed przymiotnikiem. I tak, przymiotnik beautiful, czyli piękny, z niego zrobię stopień wyższy, czyli piękniejszy, dodając słówko more. I wyjdzie mi piękniejszy. More oznacza w ogóle więcej, bardziej, więc bardziej piękny po naszemu będzie piękniejszy. The most dodam w stopniu najwyższym. Do przymiotnika nie dodaję już żadnych końcówek, tylko muszę dodać przed przymiotnikiem to the most i mam najpiękniejszy. Drugi przykład: comfortable, czyli wygodny. Wygodniejszy będzie more comfortable, a najwygodniejszy the most comfortable. Czyli ponownie dodałem słówko more i the most przed przymiotnikiem. I trzeci przykład. Exciting, czyli ekscytujący. More exciting, bardziej ekscytujący i najbardziej ekscytujący będzie the most exciting. I nie ma sensu chyba więcej wypisywać, bo zasada jest taka sama dla wszystkich długich przymiotników. Zapraszam na kolejne lekcje. Dziękuję za dzisiaj.